E, tak, e, no więc e, tutaj e, mamy e, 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 sytuacja, e, proszę puścić dalej. E, tak, oni właśnie tu e, biegną, e, tu jest ten czerwony, on tutaj chciał, ale nie, podał, jest e, e, drugi czerwony, on tutaj właśnie mu się chciał, ale mu nie wyszło. I teraz i teraz jakbyśmy, znaczy mamy, ten moment, znaczy mamy tutaj bardzo ładny moment jest i teraz właśnie widać tutaj, w tym właśnie miejscu, o, jakbyśmy mogli, bardzo dobrze. O, i ten, o właśnie, o, ten właśnie Franek, o, on, on tutaj jest. Także on tutaj jest, e, tutaj wbiegał, ale już, ale już mu się odechciało, więc zakręcił z powrotem e, ten e, e, Damian Kosowski, e, Kotecki. E, jak widać tutaj jest ten e, e, Makelelos. E, on także tutaj chciał coś zrobić, ale e, powiedział, a idę sobie, także tu poszedł tą stronę. E, Robinson, bramkarz, więc on myślał, że on pójdzie może tu, ale tu, ale chciał też i, i w tą stronę również, także on był tu wszędzie. Yy, piłka, tak, to jest to. Także piłka pójdzie mniej więcej w tą stronę, tu zakręci, tu yy, tędy zakręci do tutaj i o w to miejsce mniej więcej o w, yy, wejdzie. I także ten zawodnik, a może inny kolor użyję teraz, żeby było ładniej. On taki, taki ładny jest, będzie różowy kolor. Ten zawodnik na przykład, on chciał pozdrowić tutaj publiczność, więc skoczył i, i, i poszedł dalej. To tutaj ci, ten tutaj rozdawał autografy, chwilowo był nieczynny i poszedł na piwo. A ten zawodnik natomiast tutaj poszedł on w bieg, a ten przebiegł się tak o, żeby zrobić sztuczny tłum. I zobaczmy, co z tego dalej wyszło. Proszę, proszę, materiał puścimy, puścimy materiał dalej. O, i tak jak mówiłem, o, pa, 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 Paweł Janas, tak, Ju, Jurek Frankowski strzelił gola i tutaj cieszymy się wszyscy i jest gol i to wszystko, no.